Czas P R L przeminął, ale wspomnienia zostały. Czasem wystarczy zobaczyć przedmiot z dawnych lat, by przywołać wspomnienia z młodzieńczych lat. Czy wiecie, co znajduje się na tej fotografii? Okres P R L niewątpliwie był wyjątkowy. Nasze mamy i babcie chętnie wracają do niego pamięcią, by powspominać swój dziecięcy lub nastoletni okres w życiu. Niektórzy zdecydowali się nawet na zachowanie często używanych wówczas przedmiotów, jak ten, którego zdjęcie opublikowano na facebookowym profilu Czas P R L. Czy ktoś z Was wie, co znajduje się na fotografii?